Yo, cześć, siemanko, z tej strony xkapix, a dzisiaj
Ej, ale ładny helikopter tam jest.
Jo, co ty robisz?
O, siema, siema!
Siema, siema. Co ty robisz w ogóle?
No, ja przyszedłem zagrać Build Battle. Chcesz ze mną zagrać?
Dobra, możemy zagrać. No to co, dzisiaj gramy teamowe Build Battle sobie.
No, niefajne sceny. Okej, głosujemy.
No.
Jaki motyw?
Traktor, ja głosuję traktor, ja głosuję traktor. Tak.
A... Na traktor?
No.
Przecież to my też zagłosuję na traktor.
Trampolina, dobra.
Trampolina, okej. Mam fajny pomysł.
Dobra, ja zmienię szybko podłoże na tego, na grass blocka.
Zbudujemy jakąś taką sporą trampolinkę.
Dobra, to
Z tych barów.
z tego, a ja bym zbudował z
Tylko ja nie mam z czego zrobić tego. Szkło działa? Ej, terakota działa, terakota działa.
terakota?
No. Za co zrobiłem? Nie wiem, czy będzie git. Patrz, moglibyśmy zrobić coś takiego.
Zrobimy po prostu kilka trampolin.
No taka duża trampolina, taka mała. Okej, czy to przypomina trampolinę? Nie.
Czy to przypomina trampolinę? Nie.
No na moje zobacz.
Nawet zobacz lepiej na moje chociaż.
Czekaj, ja wiem coś nie tak. Chyba.
Z początku wychodziło dobrze. Ale teraz coś tu zepsuło się.
O, tak będzie chyba okej.
Teraz coś
No.
Lubię Build Battle, ale jak są na przykład takie typowo, załóżmy, latająca wyspa albo coś, to jest spoko Build Battle.
O ja, dobra, nie, ja tego nie wzbuduję.
Tego to zniszcz. No, gdzie to jest?
<laughs>
Trzy.
Mamy 3 minuty jeszcze, więc dużo czasu.
Jest git. Teraz zbuduję coś takiego, tak, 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 to, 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 to. To trzeba tak zmienić. Tak w ogóle zniszczyć. No teraz raz, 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 cio, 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 cio. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Pomógłbym, ale nie wiem jak za bardzo.
Dwa. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
No to będzie będę jak jajko, szczerze mówiąc. Bo popełniłeś jeden błąd ogólnie.
No, to jest za krótko, to jest za krótko, to jest za krótko. To jest dobre.
Tu będzie git i tyle. Widzisz? Tu.
No.
Tu jest okej. Bardziej wygląda jak jajko, szczerze.
No. Dobra, weź zajmij się nóżkami. Zajmij się nogami. Tak, zbuduj to nogi z tego, z Iron Blocków. Dla...
Jest dobrze?
No. Takie coś buduj. Będzie...
To może ja to trochę powiększę, żeby to było takie podwójne.
Kurde, ja się nie dziwię, jak w głosie będzie słychać klawiaturę i myszkę moją niż mnie. Minuta, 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 minuta.
No spokojnie, jeszcze to minuta to jest dużo czasu. Nie, bo ta nóżka totalnie mi nie wyszła. No, 30 sekund już.
Szybko, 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 nóżkę buduj.
Nie wiem, czy to dobrze jest, ale niech tak będzie.
Ja bym jeszcze tylko ziemię dał, że ty wiesz, to się wbiło w tą ziemię.
Szybko, szybko, szybko.
No nie, nie zdążyłem stojaków.
Dobra. Co to jest?
O, dobra, to jest fajne.
To jest fajne.
Ja daję to w dobre. To jest dobre.
Ja tak daję dobre, no to jest dobre. To jest akurat dobre.
To w sumie mogę by... O Jezu, on slime bloki dał. Nie, nie pomyśleliśmy.
My w ogóle zapomnieliśmy o partiklach. To jest dobre, to akurat dobre, to jest w ogóle dobre.
No ja to daję w porządku, bo ten koleś on taki dziwny jest.
My to przegramy, my to przegramy. To takie w porządku.
No. Nie no, jest git, ja to daję w tego, w dobre.
Ja w porządku, bo...
Dał drugą trampolinę, więc to się liczy.
O kurde.
O!
Bajeczne.
Tylko fajnie, fajnie jakby dało się po nim skakać, wtedy by było legendarne.
No.
To jak to nie wygra, to ja nie wiem, nie?
No.
Okej, to jest spoko, tylko ta trampolina większa od domku.
Okej. Dosłownie. Daję dobre.
Ja daję dobra, to sobie też.
Bo...
O nie, to jest nasze.
<laughs>
Dam legendarne. <laughs>
Tak. Jest.
Nie było czasu bardzo, nie było czasu.
Daję okropne, no. Oj, ej, spoko, to jest fajne, to jest dobre. Ale dobre.
Spoko, ale ten typek jest taki dziwny, ale no nie da się dobrego w Minecrafcie zrobić typa, więc dam dobre.
Mogę tu jeszcze taką, tego, jeszcze jeden blok tak w dół.
To jest okej, dam w porządku, bo dało się lepiej to zbudować.
W porządku. No.
O!
O, to jest zarąbiste.
Ja to daję. Nie dam bajeczne, ale dam dobre.
Ja też, bo mogli to trochę lepiej zbudować.
I za wysoko. Może mi czasu nie starczyło. Okej, to jest spoko.
Zarąbiste, to jest zarąbiste, to jest dobre. Mamy dobre.
Ja daję bajeczne, fajne.
No.
Okej, to jest takie... No takie mega dam w porządku.
No, w porządku. Ja też. No nie będziemy jak tam.
A ty wiesz, jest wejście do trampoliny. Dobra. <laughs>
Co to jest?
Nie, dobra, ja daję legendarne.
<laughs> Nie wiem.
Jak to nie wygra, to ja nie wiem.
Co to jest?
Dobra, spoko, ja daję dobre.
<laughs>
On go wypchnął! Nie, jakby, dobra, dałem bajeczne, on go wypchnął.
No. No i zagłosowałem.
To jest git. Dam takie... No bo jest złe, bądźmy szczerzy, jest złe.
Nadal. No, dosłownie. I ja zapomniałem, ja dałem. O.
Kurde, jak to wygrało w ogóle? To jest niemożliwe.
My w ogóle mieliśmy miejsce 12 chyba.
12, to bardzo słabo.
Jezu.
Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę, dawaj.
Jeden. Ostatnia runda i wtedy kończymy, bo to będzie jakieś 20 minut filmiku akurat.
No. A i tak jeszcze zanim się przytnie, to to chwilę będzie, nie?
Zresztą i tak jest trzecia w nocy, więc poświęcenia.
No jest 3:23.
No. Wiesz.
Okej. Zawody w jeżdżeniu, mózg.
Ognisko, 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 ognisko. Jezus, błagam ognisko, błagam ognisko.
Każdy daje na ognisko jak coś.
No, jest!
Stary, wiesz co wystarczy zbudować?
A nie da się, kurde, przemyśleli to.
Chciałem ognisko po prostu postawić.
<laughs> Dobra, to... Nie, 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 nie da się. Niestety. Dobra, to ja zbuduję jakąś trawę, dobra?
Dobra. Ja tu pobuduję tego. Ja tu zacznę tego. Dobra.
A, mocniej działa, no to nieźle. Ale jakieś drzewka pobuduję, gras, farmy, dobra.
Dobra. Tak?
Żeby był las, nie, to się liczy.
No weź tam jakąś boczkę, jakiś mostek, czy coś tam.
W ogóle nie wiem, po co ja trawę wziąłem, przecież jest bone meal w tej grze.
Dosłownie. Co nie myślisz, kotuś?
Co ty powiedziałeś? Ej, pomocy!
Nic, nic. Slab.
Pomocy! O, dobra.
Slab no.
No pomocy, no!
Dobra, dalej muszę. Tak, trochę tu pod drzewkiem.
Otóż poszalał z tymi drzewami.
Dobra, fence. Flint and steel. Nie, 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 nie.
Tylko netherrack może daj.
No.
Żeby się to nie przypaliło, nie?
Właśnie chciałem, znaczy zapomniałem, wiesz? Netherrack.
I jeszcze jakiś namiot by się przydało zbudować.
Jakąś rzeczkę albo coś, takie rzeczki albo...
No to ja mogę to zbudować.
Ja zbuduję, bo ja... Ty zbudujesz taką ścieżkę, ty zbuduj tą ścieżkę, co budowałeś na singlu u nas, znaczy na tym multi u nas.
O, dobra, no, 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 no.
No, to jest dobre.
Tylko nie wiem, czy to działa łopata, ale zobaczę.
Dobra, tu taki teren na rzeczkę. Kurde. Drzewo.
No nie, to nie działa to łopata, muszę sobie ten blok zrobić. A jak się nazywa ten blok, ten, jak się z łopaty robi?
A. Nie, weź po prostu... Nie wiem, weź naturalne wejdź, coś tam znajdziesz.
O, no. O, nie działa, nie da się go.
Kurde, szkoda. Water. Water. To weź chociaż z gravelu i tego, nie?
Co?
Weź z gravelu. O, ja zrobię taki most jakby. Nie, slab.
No dobra, będziemy budować. <laughs> O Boże, jak to będzie brzydkie.
Nie no, aż tak brzydkie nie może być przecież, nie? Także nie może być.
Pamiętam, jak to całkiem inaczej wyglądało. Ale dobra, mniejsza z tym.
Jak się nazywał to popękane?
Okej.
O, tu one są. O, nie mogę tych wziąć. Ale mogę stąd briki.
Chaina nie mogę, szkoda, bo to by było dobre. Dobra, ja wiem co. Szybko, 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 szybko.
Spokojnie, mamy dużo czasu.
Cobblestone, dobra, i tak. Mogę most cobblestone, czy nie? Dobra, mogę most cobblestone. Slabów nie mogę już most cobblestone'a. Tak, tych slabów nie mogę. Dobra.
Nie, tam jeszcze dużo czasu jest.
Dobra. Już takie kamienie postawiam. Jakieś pagórki czy coś, takie z kamieni w ogóle. Jak to nie wygra, to ja nie wiem.
No dokładnie. To ja jestem pan Paweł.
<laughs> No i pan Paweł. O, no takie coś. Czekaj, czekaj. Ja jeszcze lepsze niż to, nie? Patera. Jeszcze łóżko tego, nie? I patrz.
Pomożesz mi dookoła zrobić ten?
White. Dobra.
Pomożesz mi dookoła zrobić to?
Co? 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 Co?
No dookoła tych drewianek.
No, tylko szybko skończę te. Takie te mossy i w ogóle wszystkie cobblestone'owe takie rzeczy. Ja jakoś tak randomowo postawiam to wszystko. Ja to naturę to mam. No wyłaź z tym wszystkim, kurde, mi tutaj robisz problemem.
Kurde, jeszcze dróżkę do tego musimy zrobić. Do mostu. Ja pierdzielę, 15 sekund szybko. Ja nie mogę tego. Dobra, git, git, git.
Kurde, nie zdążyłem tego ostatniego klocka postawić. Okej, to jest nice, ja to daję na dobre.
Ja też, to jest spoko.
Tylko że dużo właśnie nie dodaliśmy partikli znowu, ale my jesteśmy głupi.
Dobra, dupa, ale widać, że my się staramy wtedy. A nie te praktyki. Nie.
No to jest średnie, ja to daję takie złe.
Ja w porządku.
No nie jest w porządku.
Nie, to jest złe. Złe.
Nie, dla mnie w porządku to jest akurat.
Dla mnie akurat złe. Nie lubię takiego. Nie.
O, to jest nasze.
Ej, strzelę to...
Fajnie wyszło.
Imo? Spoko wyszło.
No, zobaczymy, może nam się uda.
Musi mieć chociaż bajeczne jedno. Chociaż jedno bajeczne. O, ty, spoko. To jest...
No spoko, daję, ja daję, no daję w porządku. Ale no dobre.
Ja dobre, ja daję dobre. Dobre. Następne.
No bo ja dam w porządku, bo robią... Dobra, dam dobre, bo dają pianki. To akurat było pomyślane.
No.
Ale on ma jeszcze no tą brudkę taką śmieszną.
No.
Ej, to jest git. Nie ma, tylko nie ma partikli, więc dam takie w porządku.
To ja daję w porządku.
No.
Ej, spoko, imo, spoko.
Trochę ukradli nam pomysł, ale jest spoko, ja daję dobre.
No. Ja też.
Nie jest takie bajeczne, szczerze. Okej, to nie jest bajeczne, ale nie jest złe, więc dam w porządku.
Nawet spoko. No. No.
Daję piankę, spoczko.
Najważniejsze.
O kurde, ej misie, nie, ja daję bajeczne, za misie.
Misiek pies.
Ja daję bajeczne.
Ja daję. Ja też. No bo misiaki, ja... No
No bo daję dobre, żebyśmy wygrali. <laughs> Wow, co to jest? Ej, fajne!
Ogień jest spoko, daj dobre.
Pomyślane.
Ja daję dobre.
No też. Ja tam nigdy nie głosuję wyżej niż bajeczne, szczerze. Dobra, nie, to jest okropne, imo.
To jest okropne. Ale kurde, nie, w ogóle jakie ognisko.
To jest spoczko, ja dam dobre.
Ja też, bo spoczko. Fajny, fajny w ogóle ten ogień zbudowany.
No.
Ej, sorry, kapisz. Boże.
O, deszcz akurat się tu, o ja.
No.
Dobra, nie, to jest dobre.
No.
Nie, to jest bajeczne. Wygraliśmy!
Co jest?
Let's go!
Nie rundka.
GG. Ostatnia nutka?
No.
Dobra, lecimy jeszcze jedną.
Dobra, ale przynajmniej jedna rundka wygrana, to się liczy.
Tak. Ja w grę lubię Build Battle, to jest zarąbiste, lubię w grę budować. Jaki motyw?
No.
Kubek, deskorolka, jednorożec, zombie.
Dawaj zombie, zacznijmy po prostu zombie.
Zombie, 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 zombie.
Nie, ale dawaj, fajnie, wiesz co, dawaj.
Enderman.
Zombie Ega i zobaczymy, jak on wygląda. Albo jego główkę zbudujmy, stary. Co ty na to?
Endermana musimy zbudować. Ej, ja bym zrobił takiego wychodzącego z ziemi Endermana.
Dobra. To ja się zajmę detalami, a ty zbuduj głowę i tak dalej. I ten.
Tak.
A ja się zajmę detalami.
Dobra. Kurde, co ja zrobię?
Czyli purple muszę sobie wziąć.
Endstone. Ja tylko podłożę. I z obsydianu i... Nie, kaj to nie, no nie można kaj. Tylko z obsydianu i z jakiejś czarnej wełny w ogóle. Purple.
No to dawaj, a ja się zajmę taką dekoracją.
No.
To czekaj, może ja zrobię, że... Czekaj, a jaki ma być dobrze? Taki mniej więcej?
No, coś w tym deseń. Czekaj, tylko nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra. No, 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 buduj, buduj, buduj. Czekaj, ja zbuduję taki tu, najpierw taki tułów zbudujmy, taki Endermana. Taki tułów Endermana. O, no, taki portal jak wygląda. O, z tego i taki, że takiego portalu wchodzi.
No.
Ja się zajmę tym tułowiem tego wtedy. Buduję tułów. Pomysł fajny, ale czy nam wyjdzie? Wątpię.
No. Się zobaczy, okaże się.
No, dobra. Wysoki, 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 bo Enderman jest wysoki, więc...
Taki aż nie. A weź partikle dodaj, bo ja nie wiem jak.
Nie, tak. Ja też nie wiem, jak weź tam sprawdzę. O, no i tak, czy tak, wiesz, tak się wygrabuje z tej ziemi. Ja wezmę tą jedną rękę tak w górę. Jak ty wziąłeś tą rękę? A już na takiej wysokości, dobra. Tu, tu.
Dobra, na razie idzie i ma bardzo dobrze.
Tak, na razie jest dobrze.
Tylko nie, wiesz co, może bardziej taką kwadratową byś zrobił. Może jak chcesz, niech tak będzie już.
To czekaj, kwadratowo, bo tak bardziej Endermanowo wyjdzie.
Albo nie, że to będzie taka dolna szczęka, że ona tak się otwiera.
Dobra, no.
Damy jego takie zęby. O, no, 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 dobrze, dobrze myślisz, dobrze myślisz.
To idzie nam git. A jakie chcesz zęby zrobić?
No, takie fioletowe zrobimy, o. Patrz, takie, o, takie.
Może nam się drugą rundę uda udać. Drugi raz z rzędu.
No.
Fajnie by było.
Dosłownie.
Nie, stary, nie, to źle wyszło. Daj to, daj to.
Źle, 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 źle. Weź to buduj. Weź, zbuduj mu taką, weź mu zbuduj tą szczękę. Weź mu tą szczękę zbuduj jakąś taką fajną.
Patrz. On wygląda mniej więcej tak.
No dobra, wszystko mamy dobrze. To mamy dobrze. Głowę tylko kwadratową trzeba zrobić.
Czekaj, stary. Patrz, nie, czekaj, czekaj. Nie, nie da się. White woola nie da się dać. Nie, nie da się nic white dać. Kurde. No nic white się nie da, naprawdę. No nic.
Nic.
Dobra, szkło się da, dawaj. Ej, patrz, patrz. Daj to, daj to, daj to, daj to. Nie, nie buduj, nie buduj, nie buduj.
Buduj, buduj sam, buduj sam. Ja się zajmę tymi detalami.
Zobacz, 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 jak on wygląda tamten Enderman.
O, no, takie tego. No, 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 no. Dobre, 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 dobre. Weź czekaj, tylko o, tu jest szkło. Drugie. 2 minuty. Damy radę.
No.
A da się chorusy sadzić?
Chyba nie wiem.
Nie. Chorus flower nie da się. Czyli chorus.
Ale możesz budować. Chyba.
Teraz buduję proste chorusy.
No.
O. Trzeba się zobaczę, może opcje jakieś będą fajne.
O, partikle można dać.
Podaj.
Tylko jakie?
Z ziemi, z ziemi, z ziemi.
O, takie. O, patrz, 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 patrz.
Jakie?
Enchanting table.
No dobra.
Jeszcze jakieś inne wezmę.
Kurde, 30 sekund, nie zdążę.
Dużo czasu, dużo czasu, dużo czasu.
Nie zdążę. Wiem. Kurde.
Dobra, jest git.
Okej, to jest gituwa.
To jest dalej.
Ja daję takie w porządku. Ale giat!
<laughs> Dosłownie. No.
Nawet chłop napisał. No to jest takie w porządku, też nie jest najlepsze, nie są Endermany wkurzone i to w sumie tyle.
No. No.
To jest dobre, ja daję to na dobre.
A też.
Detale, tylko szkoda, że nie skończył tego klocka zabudowywać.
No. O. Ej, zarąbiście to wyszło w miarę nawet.
No. Jakby oczy były lepsze, to byśmy to wygrali raczej.
No. Trzeba było guziki jakieś dać takie.
No dawałem, ale one znikały.
Kurde, szkoda.
Ja to daję okropny.
Ja też. O, nie zdążyłem dać nawet.
No, nie, ja to daję okropne, ja to daję okropne.
Jezu, ja dałem bajeczne przez przypadek.
No to jest złe, to nie jest okropne, jest złe. Co? Nie.
No, w porządku.
Nie krzyczę. No też w porządku.
No, to jest już taki jakiś... Co to jest?
Nie, to daję za złe.
Ja daję też złe.
Jak nasze nie wygra, to ja nie wiem.
No, szkoda.
To jest to w porządku, spoko.
W porządku, w porządku. Dużo osób buduje Endermana z blokiem. My zbudowaliśmy takiego Endermana typowo wychodzącego z portalu jakiegoś robicie.
Ej, to jest ładne, ale takie bardziej Steve, więc dam takie w porządku.
No. No.
Jest kosmos. No, to ten kosmos dam w porządku.
No. No.
No co?
Jad. Jakie miejsce mieliśmy?
Ósme?
Ósme? Takie piękne i ósme. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce w górze i napisaniu w komentarzach. Może jakieś inne tryby zagramy. Pamiętajcie, zadawajcie nam propozycje w komentarzach. Będzie nam miło.
Muszę znajomego. Muszę cię ze znajomych.
Aha. Nie.